Witam bardzo serdecznie, z tej strony Azor. Z waszej strony zacnego ekranu jest właśnie Azor. <clears throat> BJ. Ta właśnie. Zagramy sobie dzisiaj w Slendera. 7th Street. I właśnie taka nazwa istnieje. O, zmęczony chłopak. Dziewczyna! Ponoć dziewczyną gramy, a ja tak słyszałem, a kurwa! Najpierw podniecenie, potem sram w gacie. No nic. Wyłącz tą latarkę. Ja zawsze bez latarki gram, bo jak ja gram z latarką, to ja gram tylko tu gram z latarką. Okej? Kurwa! Zjebane dźwięki! FPS-y! Ja pedale! I co jest kurwa? Te FPS-y mnie przyprawiają o dreszczyk emocji. Jak tu jest za No co jest z tymi FPS-ami? Zaraz im zajebie. Michał. O kurwa, kartka. Nie, przejebane. Przejebane. Kurwa, 7 kartek naraz, no zajebiście. Zbieraj to gówno. Ja biorę. O, cicho, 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 cicho. Klimacik, klimacik. Ja pierdolę. Rozjebuje mi głośniki. I FPS-y. A może to Slender włączył FPS-y? Jebany! Oczadził mnie. Ja la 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 tararirara. Szkoda, że się nie da skakać, bym zrobił efekt. A, pierdolę! Ten śmieć, kurwa, czai się jak szpak na jebanie. Jebany. Kurwa, wodociągi O kurwa! Ej, dziwko, pospolita. Dobra, spierdalać z tą latarką. Może mnie nie zauważy w ten sposób. Chyba że mnie dopierdoli gdzieś. Aha, ha, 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 wychujałem się, Slenderze. Mr. Slender. Przejebany. Przejebany. Przepierdolone mamy dzisiaj. Coś jest? Nic nie ma. Co on tak długo włącza tą latarkę? Starczy ci! I tu? Nie, nie czai się.
Spokój i medytacja. Kurwa, ciemne miejsca. Przejebane. Co ja kurwa łażę w kółko? O, tam jakieś gówno jest. No. Ja pierdolę, widziałem jego kurwa krzywą, kurwa platfusową łapę. Nie, to wentylacja. Kurwa, to jest kartka! Mari. O kurwa, tam jest kartka. Go, go. O Jezu, on tu jest! Pa, jeb, już go nie ma. Widzieliście ten trik? Zapierdalam teraz 3 dni. Kurwa, i sztafeta. Sztafeta po kartkę, ja pierdolę. Oh. Przyjebane, Slenderze. Masz już przyjebane. Moi czarni bracia na ciebie czekają. Jebany białas! Jest tu nie. Dziwka, jaka krzywa. Dobra. Nie ma, nie ma, nie. No, dźwięki zajebane! I czekaj, jeszcze przeczytam. O! Nawet nie wiedziałem, że ona tu jest. O, jeszcze jedna kartka. Uuu, a nie, już się nie boję Slendera. Nie boję się! Gdy ciemno jest, mam latarkę, oświetli mi drogę. Sej tam panie, on jest za mną! Nie chuja, on jest za mną. Co on mi robi? Mnie gwałci. Mnie gwałci? Kurwa mać. W mi nie chodzi, ja pierdolę. Dobra, nie ma dziwki. Szybko spierdalamy stąd. O Jezu, kolejna! Jezu, wiecie, że o tym, że mam Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ale żem wygdygał. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jeszcze raz, nie ma chuja! Huh! Chyba gdzieś dokładnie pamiętam, gdzie są kartki. Tak przy okazji! Polecam konto Michu Brzeg. Ja! Zajebane dźwięki. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurwa. Jak w głośnikach słychać dźwięk. Jaro!
Seven th Street! Teraz już nie będzie tak, że będziemy jeden napierdalać. Będziemy napierdalać tego Slendera, ile wlezie. Uff. Kurwa, jak sobie kupię kamerkę, będziemy mieli przejebane. Ja mam już latarkę, graczyk. Tak, jest z nami graczyk, dopinguje mnie, a ja i tak się boję, bo on ma krzywszą mordę niż Slender, chociaż Slender nie ma mordy. <laughs> Czekaj, gdzie były kartki? Nigdzie. Tam może tam? Nie, tam. Dziwko graczyk. Spoko. Szybko. Spierdalamy stąd! Naokoło będziemy zajeb... Zaraz mnie dopierdoli. Fuh. Mhm. O Jezus Maria. Co za rusztowania. No dobra, teraz spokój. Teraz będzie taki strachowaszny. Straszny. Straszny. Odcinek serii Slender. A wiecie, że Slender jest bardzo, bardzo straszny. Ach! Co? Widzicie, Graczyk ma drugie imię. Na bierzmowanie. Jebany przygód. No escape. Czyli bez checkpointów. Ty dziwko. Zajebie go jak animalsa. Dobra. Nie, zamknij ryj. Zamknij, jak mnie dopierdoli, to ja mu wpierdolę. To ja właśnie nie wiem, co zrobić, jak mam już 8 kartek. Już będę miał to... Czekaj, przez pasy. No, ale chyba tutaj, nie? Na ten środek jebany. Ja! No to proszę przejść przez pasy, bardzo proszę. Nie, dobra. On mnie dojebuje. On mnie całe życie dojebuje. Proszę. No stary, no kulturalny byłem. Proszę przejść przez pasy, a on się gapił, kurwa, jakbym, kurwa, jakimś jebanym konduktorem był. Na PKS-ie jebany. O Jezu. Ale mi się ręce telepią. Zaraz spokój. Spokój, debilu. Spokój, idioto. Dobra, w dupie mam latarkę. To jest klimat. Jak będzie z głośników słuchać w mikrofonie, to mam przejebane. Jak mnie szyja swędzi? Ja tu byłem przecież.
Uhu. Cześć. Dobra. Co ja takie odgłosy wydaję, jak jakaś małpa po... Nie ma go. Boi się. Boisz się, Slender, co? I cienia się. Kurwa. Ciemno. Jak w dupie. A graczyk miał być u mnie godzinę, a jest kurwa już od rana. Aha. Pizdu. Tu jest kartka cwelu. Jeb. I biegnę. Ja pierdolę! Graczyk mi podpowiada chujowo. Jeb, kurwa, jebany czai się. Uff. Jebany czaj. Ja! O kurwa. Ty krzywa pizdo. Nie, to nie było straszne. To było I dziwko! Nie chcę już grać! To pójdę do niego na solówkę. Patrzcie. Zdobędę wszystkie kartki. No, na luzie. Teraz będzie luźny. Teraz będzie luźny Slender. Nawet mi zwali konia z wrażenia. Slender będzie mi obrabiał. Zobaczysz. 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 Zobaczycie. Bo oglądacie mnie w liczbie mnogiej. No kurwa! Zraszował mi się śmieć. Dobra, to komentujcie, łapkujcie, jak nie wiecie, o co chodzi, to możecie mnie zasubskrybować, ale to jest to wasza decyzja. Najlepiej kliknąć taką łapkę i jest kciuk w górę. Bo ten kciuk oznacza, że jesteście bossami, wiecie. Jeb, boss. Boss za bossem. <laughs> Czy coś w tym stylu. Dobra, życzę wszystkim wesołych świąt i tak dalej. Graczyk mi właśnie liże. <laughs> Nie żartuję. Na razie!